Chyba nie ma co. Szkoda szczępić ryja. Przejdźmy do kolejnego tematu, który jest w sumie bardzo ciekawy, bo to też jest rzecz, która bardzo się szybko rozwinęła.
Tak.
I wiecie, tak jak...
Pochwal się, pochwal się.
No pochwalę się, bo ja niechcący po prostu stałem się prawie, że no, tak,
Lechem Wałęsą. <laughs>
nie już inspiracją po prostu dla ruchu, który spowodował, ruszył lawinę obniżenia cen. W ogóle to zaczyna się od tego, że ja sobie nie zdawałem sprawy nawet z tego, mimo że trzeba przyznać, że Gol pisał o tym w lipcu zeszłego roku już, że ceny na Steamie w Polsce są jedne z najwyższych, ponieważ Steam półtora roku temu mniej więcej wprowadził jakieś tam nowe zasady, w których między innymi chodziło im o ograniczenie oczywiście, wiecie, tego takiego cebulowania z innych regionów, typu Turcja i tak dalej, nie? I przy okazji tam wprowadził takie zasady, że są przeliczniki z różnych walut automatyczne i Steam automatycznie będzie sugerował najlepszy przelicznik i w swoim takim jakby takiej dokumentacji dla deweloperów i wydawców napisali w ogóle, że no nasze przeliczniki są w ogóle wspaniałe, bo my bierzemy pod uwagę wszystkie możliwe jakieś w ogóle ekonomiczne aspekty, siłę nabywczą, profil konsumentów w danym kraju, także możecie nam wierzyć, bądźcie pewni, że po prostu nasza sugerowana cena w każdej walucie jest po prostu najlepsza na świecie. Już się niczym nie musicie w ogóle przejmować, ustawcie sobie cenę w dolarach, a my już wszystko wam zajebiście przeliczymy. No i tak zajebiście to przeliczyli, że dla Polski wzięli kurs dolara zaraz po wybuchu wojny w Ukrainie i wtedy, kiedy dolar był bardzo drogi.
Chyba 4,5 złotego było.
Tak, 4,70 nawet, czy coś takiego. No w ogóle w każdym razie jest taki przelicznik dolara, który się nie zmienił w ogóle od półtora roku, mimo że sam Valve obiecał, że będzie go aktualnie jakby często zmieniał. Jakby to też było napisane w tej dokumentacji, że słuchajcie, nic się nie bójcie, nasz przelicznik jest zajebisty i my dołożymy wszelkich starań, aby go jak najczęściej aktualizować, żeby był zawsze najlepszy i aktualny i zawsze był super. Tylko że gówno, ponieważ teraz się okazuje, że jest tak wspaniały ten przelicznik, że gry na Steamie są jednymi z najdroższych w Polsce na świecie. Rozumiecie, że jest tylko jeden kraj, Szwajcaria, gdzie tam też ma jakieś jaja wiecie, z ich walutą pewnie się bardzo umocniła. Ale to jest kraj, wiecie, jeden z najbogatszych krajów świata, gdzie tam ma pensja minimalna wynosi 20 tysięcy PLN-ów, nie?
Tak.
W przeliczeniu.
Tak, to jest przepaść, nie?
I tam są troszkę droższe gry niż w Polsce. Jak sobie po prostu posortujecie, jest taki serwis steamdb i na nim w ogóle super widać wszystko, jak to działa, to można zobaczyć po prostu, jak prawie każda gra, wiecie, największa cena gry. Najpierw Szwajcaria, potem Polska, a czasami nawet odwrotnie. Polska cena najwyższa na świecie, potem inne kraje. Rozumiecie? Bo Polska to jest tak bogata, to jest takie imperium, po prostu super mocarstwo, najbogatsze na świecie i my mamy płacić najwięcej za gry.
Imperium Lechickie.
Tak, bo jesteśmy turbolechickie imperium, jesteśmy biedni. I wiecie, jakoś tak to wyszło, że ja sobie zauważyłem, że Felwidek, którego Defan polecał. Kosztuje 5 dych.
Recenzował w poprzednim odcinku i nawet w trakcie tego odcinka była rozmowa na ten temat i ty już wtedy powiedziałeś, że ja mu napiszę na forum Steama.
Tak. Tak. Tak, to był jeszcze nie wiedziałem, co to wywoła, ale tak. Nawet zapomniałem o tym, ale faktycznie ja wtedy zauważyłem, że Felvidek jest dziwnie drogi, bo jeszcze nie wiedziałem o tej całej aferze, nie wiedziałem o tym przelicznikach, jakby byłem, wiecie, jeszcze byłem po prostu świeżak szczypiorek. No i napisałem do niego i deweloper, słuchajcie, zgodził się, napisał spoko, zmienię to, nie? I potem jakoś tak zauważyłem, nie pamiętam już z czego to wynikło, że inne gry, typu na przykład wyszedł Hades 2, wyszło No Rest for the Wicked, no nie, w Early Accessie. I ja też patrzę, kurde, te gry są drogie strasznie w Polsce. No Rest for the Wicked to jest chyba w ogóle najdroższa w ogóle gra jest, cena jest w Polsce.
Tak.
Hades 2 kosztował do niedawna chyba 147 zł. Był droższy chyba tylko w Polsce, był droższy tylko w tym, albo 139, nie pamiętam.
Mhm.
139 chyba. I był droższy tylko w Szwajcarii. No i jakoś tak w ogóle napisałem takiego tweeta tam i przyznaję, zrobiłem bait, ale specjalnie, żeby właśnie zwrócić uwagę na problem. Napisałem, że drodzy tam Supergiant Games i Moon Studios, nie? Czyli ci twórcy tych dwóch gier, czy wy nienawidzicie polskich graczy, czy po prostu nie wiecie, nie, czy wy nienawidzicie polskich graczy, czy myślicie, że Polska jest bogatsza niż 95% innych krajów? Bo jeśli tak, to bo jeśli nie, to dlaczego te ceny są takie wysokie? Nie? No i po prostu i jakby to ruszyła lawina. Potem w ogóle Duki chyba dał znać łowcom gier, bo czyli Łukasz Czernawski, nasz patron i w ogóle wspaniały człowiek i mój brat bliźniak.
Nasz patron, pozdrawiamy.
Venom, też jest tam taki Venom, wiecie, Venom to jest o tej dramie z Kiszakiem i z ludologami, może o nim słyszeliście.
Bardziej z Archanikusem, nie? Ale tak, no.
No, znaczy, no może, ale Arkadikus akurat bardzo, Arkadikus w ogóle Rick, czy Arkadikus się w ogóle bardzo, do tego przejdziemy.
Tak, ja wiem, ale głównie tam oni się kłócili, ale już mniejsza o to.
No, tak, masz rację, ale Kiszak też tam się podłączył, nie? No, w każdym razie.
To Kiszak zaczął napuszczać na niego.
Dokładnie, zaczął szczuć.
No.
No, i ten, dobra, słuchajcie, aha, Venom napisał w ogóle artykuł na Łowcach Gier, że i napisał tam, że w ogóle MKwadrat w ogóle zaczął tę akcję, podlikował naszego tweeta, potem w ogóle się...
Dzięki działaniom Simplexa cena Felvideka spadła.
Tak.
Jakby pokazał, że się da.
Dokładnie, bo wiecie, bo masa była takich, wiecie, takich mądrali po prostu, no w ogóle po co to robić, to nic nie da, nie róbcie w ogóle, siedźcie na dupie w ogóle i płaczcie, nie? Po co to w ogóle robić? Albo, no, tak, dokładnie.
Żaden deweloper nie obniży ceny, bo wtedy mniej zarobił.
Tylko że odwrotnie. Bo jak cena jest atrakcyjna, to więcej ludzi kupi. No. W każdym razie tacy, wiecie, po prostu takie męczy były, dostały po prostu argument, wiecie, że się jednak da. W ogóle jeszcze jakby to jak ludzie misowali pointa, wiecie, nie wiedzieli w ogóle, o co chodzi i mówili w ogóle, o co wam chodzi, 140 zł za Hadesa to bardzo dobra cena, ta gra jest w ogóle warta nawet więcej. To jest gra na kilkaset godzin, to jest warte tych pieniędzy. Spoko, tylko że skoro jest warta 40 zł, to dlaczego we wszystkich krajach świata poza Polską i Szwajcarią gra jest tańsza? Kosztuje 25 zł lub mniej, skoro jest warta...
Co, szkoda ci 15 zł, biedaku?
Tak, <laughs> dokładnie. Tak. Może znajdziesz na ulicy. Jak mnie taki koleś wkurwił, taki debil po prostu napisał, że może znajdziesz na ulicy 15 zł i sobie i ci wtedy nie braknie. Pozdrawiam cieplutko. Taki był jeden.
Nie będę pokazywał, żeby fejmu nie robić.
No, no dokładnie. Więc naprawdę straszne.
W każdym razie, potem do akcji dołączyło się CD Action. Potem Gol. I po prostu potem Arkadikus w ogóle zrobił, i jeszcze wiecie, PPE w ogóle nie napisało w ogóle nic o tym. PPE też w sensie, kto jest za to odpowiedzialny. Jak obniżyli cenę Hadesa,
Ani nikt w ogóle, kto się angażuje w tą akcję. Oni napisali, musieliśmy zabrać głos.
tak, my. I to brzmiało tak, jakby to oni, PPE to zrobili. Potem powiedzieli, że nam chodziło o Polaków. Rysław też w ogóle, tutaj akurat jestem zawiedziony troszkę, bo Rysław w ogóle nie ogarnął, co się dzieje i napisał w ogóle takiego tweeta, którego właśnie zacytował, PPE zacytowało, że o, obniżyli mi cenę Hadesa, oddali mi pieniądze, jak fajnie. No ciekawe czemu. Ciekawe czemu. No nie? Już wiecie, cały internet, o tym wiecie, o tym po prostu, o tym trąbił.
Czy cały internet? Nam się to wydaje, że to jest cały internet.
No wiem, to była bańka.
To nasza bańka na Twitterze.
No.
Ale wiecie, CD Action, Gol, no nie tak jakby, okej.
No.
Tak. Oczywiście też jakieś inne serwisy widziałem na Gry
No.
Tak.
Internet, na Antyweb,
Android, tak, Antyweb też się
Android,
na
przyłączył.
Eurogamer.
Onecie chyba też było coś.
Tak.
Także fajnie.
Ja napisałem w ogóle do Zbigniew Jankowski, to jest polski szef polskiego Eurogamera, no nie? Prowadzi też Gamebook, to wydawnictwo. Zbigniew Jankowski chyba się nazywa, dobrze mówię? Czy nie, nie wiem już.
Nie pomogę ci.
Poprawcie mnie. W każdym razie, niedawno był gościem u Starego Gracza i ja napisałem do Starego Gracza, tak, Zbigniew Jankowski, to jest on, to jest szef wydawnictwa Gamebook i polski, i wydawca polskiego
Nie pomogę ci, bo... Mhm, tak, zgadza się.
Eurogamera. Ja napisałem do Starego Gracza, pozdrawiamy, że hej, był u ciebie ostatnio Zbigniew Jankowski jako gość, masz z nim jakiś dobry kontakt, widzieliście się, że tak powiem, na kamerkach i gadaliście, to napisz do niego o tej akcji, żeby on napisał do swoich ziomków z Eurogamera zachodniego, żeby oni coś napisali. I wydaje mi się, że nikt nic nie napisał na tym zachodnim Eurogamerze, ale przynajmniej on napisał na polskim. Ogólnie, wiecie, ja się nie dziwię, zachodnie serwisy mają wyjebane na to, nie? Jakby musiałby naprawdę coś się wydarzyć,
Jeden słowacki serwis napisał artykuł.
no bo Felwidek jest słowacką grą, nie? Więc może dlatego. Kto wie, a może u nich też jest drogo, nie wiem. W każdym razie ja bym bardzo chciał, żeby zachodnie serwisy się tym zainteresowały, ale tak naprawdę dopóki nie będzie jakiejś dramy, nie wiem, może ktoś by wpadł na to, że na przykład napisze, że czy wiedzieliście, że w ogóle w kraju twórców Wiedźmina i Cyberpunka są najdroższe gry na świecie, nie? Coś w tym stylu. No ale to nie jest jakiś chodliwy temat, wiecie, oni jadą na klikach, nie? Na kontrowersjach, więc szkoda, ale no ale okej. W każdym razie, próbujemy się skontaktować, chyba gry online albo CD Action, podobno się kontaktują.
I CD Action, i Gry Online, i Łowcy Gier również.
Tak.
No, ogólnie portale, które mają duże moce przerobowe i jakieś dojścia, próbują dojść do kontaktu z przedstawicielami Steama bezpośrednio, żeby naświetlić im problem.
Tak. Tak.
A dotychczas
Bo tak jakby są dwie ścieżki, bo są dwie ścieżki jakby załatwiania problemu. Bo chodzi o to, że ten przelicznik, nawet jak on się zmieni w przyszłości, co nie jest jeszcze pewne, bo Valve może po prostu mieć na to wyjebane, To i tak te stare, to co się jakby ustawiło już wcześniej, sugerowane, to już tego nikt nie zmieni, nie? Trzeba to zrobić ręcznie. A masa deweloperów sobie po prostu nie zdaje sprawy z tego, że ich przelicznik dla złotówki jest beznadziejny, bo Steam ich zapewniał w swojej dokumentacji, że to jest zajebisty przelicznik. Znaczy moim zdaniem najbardziej tutaj się kompromitują polscy twórcy, bo jest wiele polskich gier wydawanych przez polskich wydawców i polskich deweloperów, którzy mają bardzo wysoką cenę na Steamie polską. I na przykład Manor Lords ma dobrą cenę, fajną, uczciwą, niższą, nie? Wiedźmin zresztą i Cyberpunk też, ale na przykład jest taka gra Hellish Quart, może o niej słyszeliście.
Mhm. Od byłego twórcy Wiedźmina.
I w ogóle deweloper... No i deweloper gry Hellish Quart był informowany o tym, że jego cena jest najwyższa, jedna z najwyższych na świecie w Polsce i on nam napisał, ale to Steam to ustala, a ja się nie znam, także ja to zostawiam. Ja nic nie zrobię, bo ja się nie znam, bo Steam to ustala.
Ale trzeba przyznać, że jak już zrobiło się głośno o akcji, to bohatersko obniżył cenę.
Jak mu się zapaliło pod dupą, to zmienił. Łaskawca. Tak, tak.
No.
Gra Timberborn na przykład polska też jest bardzo droga, niestety. Ale trzeba tutaj pochwalić, że dużo deweloperów właśnie Hades zmniejszyli cenę i to tak, wiecie, zauważalnie. Wiecie, mogli to zrobić tak, wiecie, na odpierdziel.
No 20 zł.
Tak, mogli zrobić tą cenę taką 125, czyli tyle ta gra kosztuje w większości tych regionów takich, wiecie, bogatych. Ale oni żyją jeszcze niżej, do 117 zł i zwrócili kasę, zwrócili różnicę. W ogóle ja nie wiem, czy to jest związane szczerze, nie wiem, czy to jest związane z naszą akcją, czy nie, ale właśnie na tym serwisie, który nam służył do udowadniania, jak drogie są gry, ceny gier na Steamie, no.
Nie, to już od 4 lat jest.
Ten Valve Suggested Price, tak?
Tak, tak.
Kurde, czemu ja to teraz dopiero zobaczyłem? To nie wiem.
Nie wiem.
No to jestem ślepy. Dobra, to nieważne.
Ktoś już ci tam zalinkował, że...
Tak? Aha, no dobra. To musiałem. No nieważne. To jakby z niego rozumuję. W każdym razie, twórcy Hello, co tam to było? Kitty coś tam, New City, jak to się nazywało?
Little Kitty Big City też obniżyli.
I taki,
Tak. Tak, ogólnie pojawiło się też trochę zamieszania, bo na przykład ogłoszono, niektórzy podawali, że deweloper Vertigo 2 obniżył cenę, nie?
Tak.
<laughs> Do 50, tylko że on to obniżył w ogóle pół roku temu, nie? I nie ma z tym wspólnego w ogóle. Też niestety trochę boleję nad tym, że tak jakby dużo serwisów podaje, że jak już coś w ogóle podają, to mówią, że to łowcy gier, no nie? Jakby ja tam nie szukam jakiejś super sławy, ale raz się nam udało coś zrobić i raz nasz podcast miał szansę się trochę wybić. Jak Gol nas podlinkował, to w ogóle stronka padła, no nie? Także staram się czasami coś tam wejść, jak zobaczę, że ktoś pisze, że to tylko łowcy gier, to staram się trochę, wiesz, tak powiem, wspomnieć o tym, że nie tylko łowcy gier, ale no
No słusznie, no bo to wiesz, to jest takie jakby zabieranie, wiesz,
tak.
No z waszej chwały, jakby nie
Troszkę
benefitu, tak?
było.
tak, ale jak się tak się trochę z tym źle czuję, już tą parę razy po łbie oberwałem, bo już się okazało, że przez to, że nasze konto, wiecie, ma abonament Twitter Basic, czyli taki, wiecie, najtańszy abonament 16 zł miesięcznie, który nam umożliwia, który nawet nie ma niebieskiego znaczka.
Pisanie długich postów i nie bawienie się w dzielenie tego, kurde, na mikro kawałeczki tekstu, które po prostu...
Tak, długich... Tak. To już dostaliśmy po prostu generalnie odsądzenie od czci i wiary.
Odebrano Simplexowi kartę lewaka.
Dokładnie. Dokładnie. I po prostu ja poleruję gałę Muskowi, rozumiecie?
Jak się z tym czujesz?
Płacąc mu 16...
Oh no, anyway.
Tak się czuję, że nadal się identyfikuję jako lewak i nikt mi tego nie odbierze. No, nawet jeśli jakiś lewak, jakiemuś innemu lewakowi się wydaje, że jest bardziej większym lewakiem ode mnie, to jakby szczęść mu Boże na drogę. Jak na ironię zrobił to człowiek, którego ogólnie bardzo lubię i szanuję, a przynajmniej szanowałem, mistycyzm popkulturowy, który bardzo często podkreśla, jakie to jest niszczące dla środowiska lewicowego, że lewaki się wzajemnie po prostu napierdzielają, no nie? Zamiast po prostu się odpuścić sobie jakieś takie właśnie, wiecie, walki o takie pierdoły i się skupić po prostu jakby na tym, żeby być razem przeciwko wspólnemu wrogowi, czyli prawakom, haha, to po prostu się ciągle kłócą między sobą i sam jakby tak się zachował, no nie? No takie przykre, ale mam nadzieję, że może jeszcze, że tak powiem, no, że jeszcze otrzeźwieje i no.
Inny problem jest taki, jak bym chciał nakreślić, że niektóre portale, na przykład ten PPE, w ogóle nie potrafią nakreślić problemu, przez co jeszcze więcej osób się nakręca i krzyczy, że co,
Żebracy, tak.
No ale Damian, ale jak mają umieć, skoro 90 pewnie 5% ich newsów to jest translator, a żeby samemu coś
żebracy, może jeszcze... Czyta tylko nagłówki, wiem.
Bo oni nie mieli z czego przekleić.
napisać, to wiesz, to już jest ciężko, nie?
<laughs> Bo PPE, no.
Znaczy, ludzie i tak będą tak się zachowywać, bo zamiast przeczytać albo obejrzeć film, to zobaczą nagłówek i z tego wyciągną własne wnioski, ale jak już ktoś coś tworzy, no to fajnie by było, jakby dobrze to wytłumaczył.
Tak, tak. No. No, bo żart jest taki, że PPE po prostu tworzy treść na podstawie Ctrl-C, Ctrl-V i translator z angielskich serwisów, a angielskie serwisy o tym nie pisały, więc się pogubili. <laughs> Wiesz, wiecie, ludzie myślą, że nie wiem, to jest akcja jakichś Polaków, cebulaków, robaków, biedaków, którzy mówią, obniżcie nam ceny, my chcemy mniej płacić, bo tak, bo w ogóle po co mam płacić więcej? Ale nie, chodzi kurde o to, że ceny w Polsce są wyższe niż na przykład w Niemczech, niż we Francji, w krajach wielokrotnie bogatszych od Polski. Ja nie mówię, że ceny w Polsce mają być, kurde, nie wiem, o połowę niższe niż są teraz, chociaż powinny tak naprawdę być.
Jak w Rosji.
No, w Rosji są w ogóle jakieś w ogóle prześmieszne, albo na przykład o dziwo w Japonii. Ja nie wiem, jak to jest możliwe, ale w Japonii są tak niskie ceny. Popatrzcie sobie kiedyś na ceny w Japonii. Jakie są ceny w Japonii na Steamie, nie? No na przykład, słuchajcie, Ghost of Tsushima będzie kosztował 260 zł w Polsce i 190 zł w Japonii. 194. Bo tak, bo to biedny kraj.
Ghost of Tsushima to chyba został zablokowany w Japonii.
Co? Nie, to w jakimś innym kraju. W Wietnamie.
Nie, jest zablokowany.
W Wietnamie zablokowali Steam.
Tak, w Wietnamie, Rosji, Azji, Południowej Azji.
No, ale w każdym razie, słuchajcie, no i kurde, serio, nie obchodzi mnie, że różnica wynosi 12 zł. Jeżeli ja, jako mieszkaniec Polski, kraju dosyć biednego, mam płacić więcej niż mieszkaniec Niemiec, to moim zdaniem to jest po prostu zdzierstwo.
I tyle. I wiecie, jeszcze rozumiem, i są jeszcze takie argumenty, że w ogóle no to normalny efekt skali, debile, wy nie wiecie, że po prostu zawsze Polak będzie miał drożej, a Niemiec taniej, bo jest więcej się sprzeda. Ale to jest dobro cyfrowe. Tego nie trzeba magazynować. Ja rozumiem, że mogą być rzeczywiście w Polsce droższe przedmioty fizyczne, które trzeba gdzieś tam magazynować i tak dalej. Ale to nie ma żadnych argumentów, żeby to było droższe. I wiecie,
To nie jest tak, że twórcy, wydawcy gier nienawidzą Polski i specjalnie dają wyższą cenę.
tak.
Oni po prostu nie wiedzą w wielu przypadkach.
No.
No, a Steam ma to w dupie po prostu.
No.
Znaczy ja tak sobie pomyślałem o magazynowaniu, ale w sumie zdarzają się przecież takie sytuacje, że gry po prostu schodzą z sklepów wirtualnych, właśnie z Steamów, Ubisoftów i tak dalej. To na pewien sposób potrafią zejść z magazynów.
Ale to jest cyfrowe wszystko.
No tak, tak.
To w ogóle jakby nie jest...
Mhm.
Nie ma to ze sobą żadnego...
Nie no, jeśli po prostu szukam czegoś.
Śmiejesz się. No, nie.
Ja mam taki myśl, że może powiedzmy, co można zrobić, żeby się przyłączyć do tego, bo oprócz narzekania można też aktywnie uczestniczyć w tym wszystkim i tak naprawdę nie wystarczy wiele, bo my też nie robimy jakoś super wiele.
No. Tak. Mhm.
Po prostu chodzi o to, są różne sposoby. Możecie na przykład Tak, przede wszystkim zachowywać kulturę i nie być niemiłym, agresywnym ani pasywno-agresywnym względem tych deweloperów.
Nie jebać wydawców przede wszystkim, bo...
Można po prostu oznaczać twórców i pisać, informować ich o tym, że ej, słuchajcie, wiedzieliście, że w Polsce jest prawie najwyższa cena. Simplex przygotował w ogóle na Twitterze takie kilka formatek w języku angielskim dotyczących tych komunikatów.
Tak.
Co jeśli cena jest najwyższa, co jeśli jest najwyższa oprócz Szwajcarii i można na przykład na stronie Steama
I na innych serwisach też są jakieś szablony. Tak. Tak. Bo każda gra na Steamie ma swoje takie forum, nie? I tam często deweloperzy, na większości, zwłaszcza indie deweloperzy, są tam po prostu.
tak.
Właśnie Felwidek, deweloper Felwidka mi tam odpisał, nie?
Tak.
No. A druga rzecz, no.
I można zostawić tam właśnie, stworzyć temat, zobaczyć, czy może taki temat już nie powstał i dopisać swój komentarz, że tak, potwierdzam, że +1. Można napisać na social mediach, na przykład na Twitterze. Ja obrałem taką metodę, że robię screena z tej strony SteamDB.
Mhm. Posortowanej oczywiście od ceny, od najwyższej ceny, bo niektórzy zauważyłem, że po prostu wrzucali tą cenę, tą domyślną stronę, która nie pokazuje tego dobrze.
Tak.
Ja w międzyczasie będę na wideo pokazywał nasz ostatni post na Twitterze.
Właśnie.
No, można też w ogóle, słuchajcie, napisać do Gabena. Jest autentycznie taka stronka na Steamie. Napisz do Gabena. Ja właśnie linka wrzuciłem tutaj na naszej grupce, może ktoś to otworzy.
Aż jeszcze spojrzałem, bo Gothic, najbardziej polska gra, też jest jedną z najdroższych w Polsce.
No, wiadomo, nie? Polak zapłaci. Także jest to naprawdę przykre i że tak się dzieje, ale naprawdę nie ma w tym złej woli. Jest to, mówię, jest to brak świadomości deweloperów, bo ja ich rozumiem.
Jestem deweloperem, nie wiem, amerykańskim i nie będę sprawdzał 50 walut na świecie, czy akurat moja gra, nawet nie wiem, skąd mam wiedzieć na przykład, czy cena, bo my wiemy, że w Polsce jest taka cena nieuczciwa, bo jesteśmy Polakami, ale na przykład wydaję grę i co mam wiedzieć, że na przykład w jakimś, kurczę, nie wiem, Arabii Saudyjskiej jest dobra cena, albo nie wiem, kurde, nawet, kurczę, w głupiej Chorwacji, nie?
Tym bardziej, że Steam podkłada pod nos przelicznik i mówi, słuchajcie, to jest ok przelicznik.
Tak. To jest bardzo, powiedział, to jest świetny przelicznik, nawet jak sobie przeczytacie po prostu, ja tam linkowałem to na Twitterze, nie? Że to jest super przelicznik. Najlepszy na świecie i tylko nie ma sensu używać innego. Znaczy piszą też oczywiście, że każdy może zrobić swój, ale nasz jest i tak lepszy. No więc jakby i trzeba dotrzeć do Gabena. Wiecie, Valve ma to w dupie i Valve ogólnie ma taką politykę, że oni po prostu jak nie muszą nic zrobić, to nic nie robią, nie? Bardzo są tacy właśnie po prostu obojętni na wszystko.
No jak typowe korpo pod tym względem.
Znaczy właśnie nawet, to można troszkę powiedzieć, ale Valve nie jest typowym korpo i to jest właśnie przykre, bo to jest malutka firma, nie?
Tak.
Gdzie pracuje tam kilkaset osób, nie? Więc naprawdę mogli się bardziej tym przejmować. Jeśli macie, słuchajcie, jeśli macie jakiekolwiek kontakty, dojścia na przykład do kogoś w jakichś zagranicznych serwisach, typu, nie wiem, Polygon, Kotaku i tak dalej, taki duży Eurogamer, no to też dawajcie znać, no nie? Ja chciałbym, żeby deweloperzy, na przykład deweloper Bernarda, czyli Sir Mike, się w ogóle zainteresował tym i też chcę, żeby, wiecie, pomagał nam. On napisał do mnie w ogóle jakiś tam jego kolega pisał do mnie na Discordzie. Stworzył w ogóle jakiś...
Mamy w ogóle jeszcze 3 wiadomości nieprzeczytane na Twitterze, to później ci przypomnę, żebyś obczaił.
No. Aha. Okej. Okej. To DM-y, tak?
Tak, DM-y.
Dobra. No, w ogóle on stworzył w ogóle taki arkusz kalkulacyjny, gdzie można sobie przeliczać na Google Docsach, nie? Gdzie po prostu tam na Google Sheetsach, że widać właśnie, które gry są najbardziej takie, wiecie, najbardziej niekorzystne są ceny dla Polaków. Więc no, fajna akcja, ja się bardzo cieszę, że to tak w ogóle ruszyło. Zupełnie niechcący przypadkiem, więc zaczęło się od Felwideka tak naprawdę. <laughs> Wszystko. I naprawdę jest super, że tak się właśnie wszyscy gracze tak się fajnie po prostu zebrali i naprawdę, słuchajcie, to no, okej, wiadomo.
Wszyscy. Wielu, po prostu wielu.
Wielu, tak. I bardzo wielu też, w tym Arkadikus, nas bardzo fajnie. No.
Jak to się mówi, małpy razem silne.
Dokładnie. Together Strong. Tak jest. I chciałem tutaj w ogóle Arkadikusowi podziękować, bo
On podchwycił też w ogóle ten hashtag, który tam ktoś wymyślił i ja go podchwyciłem też
tak. Polish Our Prices.
Tak.
na tych grafikach.
Fajny. Bo ja w ogóle też napisałem, to też jest trochę moja zasługa, bo ja tego hashtaga nie wymyśliłem, przyznaję, jest zajebisty, ja go nie wymyśliłem, ale ja napisałem, słuchajcie, potrzebujemy hashtaga, nie? I zaproponowałem jakiś tam swój, tam nie wiem, Valve please fix Polish prices, coś takiego, no ale to było za długie, a ktoś wymyślił Polish Our Prices i to się przyjęło. Przepraszam, w tym momencie nie pamiętam kto, jest to gdzieś na Twitterze.
Ja już mówię, bo dotarłem.
No. Brawo.
Haldir podłoga 0.
Gratulujemy, dziękujemy i szacunek dla ciebie. Tak? I po prostu także mamy hashtaga i właśnie to pod tym działa. Już nie wiem, co chciałem mówić, bo straciłem wątek. No.
Nie wiem, o czym mówiłem ostatnio.
Archoni się dołączyli.
Archoni się dołączyli, naprawdę super to działa. Ale bardzo chciałem podziękować Arkadikusowi, bo Arkadikus chyba najbardziej podkreślał właśnie nas jako MKwadrat Podcast, że myśmy zaczęli. Otagował nas.
Ale też dobrze wytłumaczył to wszystko.
Tak, super to wytłumaczył, ale wiesz, jakby wielu, wielu tłumaczyło, ale ze wszystkich tych serwisów to mam wrażenie, że najbardziej Arkadikus właśnie podkreślał, że to myśmy zaczęli i najczęściej wymieniał nas.
Ale też on zrobił film taki pierwszy, solidny.
Także naprawdę dziękuję, Arku. Mhm, tak. No, ogólnie chciałem, żeby jeszcze więcej osób się tym zainteresowało, na przykład Rysław, na przykład UV. Trochę jest mi przykro i taki trochę jestem zawiedziony, że jednak Kłas na przykład, dokładnie.
Może Kłas.
I naprawdę tacy niszowi, wiecie, <laughs> youtuberzy. Nie wiem, ten zagrajnik, kurde, Energik. Jakby czemu oni cicho siedzą? Czy oni się boją po prostu, że nie wiem, że jak powiedzą, że gry są za drogie, że wydawcy nie będą dawać im promek, czy co? Bo wiecie, można troszkę złośliwie powiedzieć, że ich to nie boli, nie? Bo i tak dostają za darmo te gry, nie?
No właśnie wydaje mi się, że to może być ta kwestia, że jak problem mnie nie dotyczy, to w sumie jest mi wszystko jedno, tak?
No, ale to jest takie... No.
I szczerze powiedziawszy, ja troszeczkę się przyznam, bo ja na początku nie wierzyłem w ogóle, że to w ogóle cokolwiek może zrobić, ale też, szczerze powiedziawszy, też nie zdawałem sobie do końca sprawy, że faktycznie te ceny są tak wysokie w naszym regionie, nie?
No. Ale jakie to jest zjebane. Tak. No nie? Ja też sobie zdawałem sprawy.
Bo chyba tak już się po prostu przyzwyczaiłem, że nie wiem, 349, takie, tak ceny ogólnie poszły w górę, więc
Mhm. No.
Takie standardowe ceny.
nowe gry 349, albo tam jakieś indyki tam 149 czy tam 169 to jest okej cena, tak? A potem właśnie się okazało, że no nie do końca.
No. Ja po prostu myślałem, że okej, skoro my płacimy tyle za te gry na Steamie, to pewnie Niemcy, wiecie, Francuzi płacą podobnie, nie? Albo troszkę więcej. Okazuje się, że oni płacą mniej.
No.
What the fuck? No i...
A to też Duki fajnie napisał, że jakby teraz kupić te wszystkie gry, których ceny zostały obniżone, to by starczyło na jeszcze jedną grę.
No. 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 Dokładnie. Dokładnie.
No.
No. No bo co jeszcze miałem mówić, a w końcu straciłem wątek.
Chyba tyle, idziemy dalej, co?
No.
No, lecimy dalej.
Mhm.
Na koniec taki mały newsik.
Dobra.